To nowy ta kanał. Tytuł tego odcinka to Ciotka Plotka i Opiekunka. No chodźmy coś porobić. Siostro, no chodź. No okej. No chodź. A jednak chodź może do pokoju zabaw. Albo gdzie indziej. <laughs> O, wy dokąd? No ciociu Plotku. No chodźcie dziewczyny, zaprowadźcie mnie tam, gdzie chcecie. No dobrze, ciociu. Chodź. O, trzeba wypełnić zapasy. No, ale chodź się pobawić lub się przebrać. No okej. Ja się pobawię moim misiem. A ja może figurką z gry, z gry planszowej. <laughs> No to fajnie. O, dziewczynki, to jest niebezpieczne. O ja. Ale i ciocia Plota ma na to sposób. <laughs> Odłóżcie te zabawki. Może pójdziemy sobie na dwór. Trzeba oddychać świeżym powietrzem. Ciociu, my idziemy do góry, czyli na salę zabaw. No okej, moje małe kluseczki. Okej, tylko to wszystko posprzątamy. Takie dziewczynki to ja rozumiem. No to chodźcie, idziemy. Chodźcie, chodźcie. Nie ma czego się wstydzić. Ale, a wy dokąd? No nie widziałam, że wy tam idziecie. No chodź się bawić, siostro. Okej, Matylda. Ja se będę grała w gierki, juhu. A ja będę ujeżdżała mojego hobby horsa. Galopka. Patataj, patataj, patataj. Juhu. Ale to niebezpieczne, możesz się tym zranić. A tego się oczy psują. To nie, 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 dziewczynki. Musicie uważać. Chodźcie, ja wam pokażę. No, chodźcie.
No, chodźcie na dwór. Jest bezpiecznie. <gasps> Nie na parapet, jeszcze wam się coś stanie. W grodziku to ja rozumiem. Mm. O, usnęła? Ej, walnij ją. Tak, usnęła. Chodź. Idziemy. <laughs> A niby dokąd? Nie wiem, do szpitala może. Chodź. Dobra, dokąd lecimy? Nie wiem. Może do Weroniki? Nie. No ale czemu? Weronika jest w szpitalu. No okej, ale no później. Nie no, teraz. Czego ty nie rozumiesz? Jestem starsza od ciebie. Jesteśmy w tym samym wieku. Dobra, chodź do... Dobra, najpierw chodźmy coś zjeść, bo nie jedliśmy kolacyjki. Muszę odpocząć od tych dzieci. Ja. Halo, halo. Dzień dobry. Halo. O, dziewczynki. Och, nie zauważyłam was. Jak zwykle. <laughs> Tu chcemy stolik. Ja mam modrzyją zwędzoną rybę. Co? Samą rybę? A ja samą kukurydzę. Och. Co my mamy robić? Nie wiem. Cicho bądźcie najlepiej. Hej! A nie mówiłam? Dobra, na żarty to spadamy, my, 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 my. Dobra, chodź już do tego szpitala może. Okej. Okej, to zaraz jesteśmy? Tak, pewnie tak. Za chwilę. Jak to za chwilę? No za chwilę. Normalnie. O, to fajnie. To fajnie. To fajnie, to chodź. My. O, tam jest ta Weronika. O, Jezu, kto to mnie odwiedza? O, to nie ta piżama? Znam w sukience, ja, ja, ja. O, ja pierkuję. O nie. O, cześć, ciociu Weroniczko. Och, cześć.
Nie zauważyłam was, dziewczęta. Przykro mi, bym chciała wyjść na wolność i coś przekąsić. My się tym zajmiemy! Ja się tym zajmę, czyli Lenka. Dobra, wezmę te skwarki chyba i soczek. O! Szybko, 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 bo nie zdążę. Już, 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 już. Proszę. Dziękuję, dziewczynki. Bardzo mi miło. Mogę was trochę oprowadzić po tym szpitalu. Okej. Chodźcie, może coś przekąsimy. Okej, tak, tak, przekąski, przekąski. Mhm, przekąski, przekąski, tak! Przekąski! Przekąski! Ale najpierw może odwiedzimy tą, tą salę. Tą salę. O, cześć! Cześć! Pa, pa! <laughs> Jaki on... Mm. No tu widzicie, śpią tu dzieci. A tu jest taka mała sala zabaw. Chodźmy. Chodźmy lepiej. Yy, wiecie gdzie. Żarcie, żarełko. No, żarełko. Chodźcie, chodźcie. Mam tu twoją wypłatę, Jerry. Proszę. Proszę, Jerry. Ech, dziękuję. Weź co tam chcesz, byle co to mnie to nie obchodzi. O, Jessica, cześć, no cześć. Też jesteś w szpitalu. No niestety, złamana ręka. O, to szkoda, bardzo mi przykro. Oj, oj, mi bardzo przykro jest. Nic nie szkodzi, ty też. Nocna zmiana. Nie tam, gdzie? Dobra, pa, Jessie. A to pa, Oliwii. <laughs> No to chodźcie, dziewczyny. O. <laughs> Fajnie z wami spędzać czas. Naprawdę, naprawdę. <laughs> Skoro, sorry, że wam nic nie kupiłam. Ale nie miałam kasy, ale jak Jerry mówi brać co chce, to okej.
O, ty co tutaj robisz, dziecko? Oh my god! Musisz wziąć tą pigułkę. O, niedobrze mi chyba jest poród. Proszę, weź mnie na salę, okej? Okej, szybko, szybko. Sylwia i Michał, przyjedźcie tu jak najprędzej. O nie, dobra. Szybko! Kobieta tu chyba rodzi. Okej. Mhm. Mm. O nie! Co za ciocią? Szybko, szybko, to tu okej. Zostańcie tu, dziewczynki. My musimy waszą ciocię tu zawieźć. Zbadajmy, czy U S G, kochana. Usiądź. Mhm, no okej. No niestety. Mam złą wiadomość. A może? Nie, nie będzie. Najgorsze. Nie będziesz miała dzieci. Straciłaś je. Nie, ja chciałam mieć bardzo dzieci. Ja chciałam mieć dzieci. O, szkoda, przykro nam, ciociu, że straciłaś dziecko. O, to tu szukam was i szukam, dziewczyny, tu jesteście, o. O. Przepraszam za nieco, pani ich powinna dopilnować. A, ja, ja chyba... <laughs> Idź do łóżeczka, Weronika. Dziewczynki, chodźcie, lecimy. Ale no, ciociu Plotka, ciotka Plotka, my nie chcemy. Nie obchodzi mnie, mamo, w to guzik. Guzik w co? W guzik was. By, byliście bardzo niegrzeczne.
Byliście bardzo niegrzeczne. Chodź. Do łóżek, jest już pierwsza w nocy, a wy sobie się wymykacie, nawet mnie nie obudzicie, bym wam zrobiła kolację. A wy wymykacie się do szpitala i, i wiadomo gdzie. Sąsiadka mi wszystko powiedziała. Uciekliście i też do restauracji. Chodźcie, nie mam sił. Nie mam sił. Ja za tu popatrzę, jak śpicie. Okej, no. No, dobrze. Zaraz wasi rodzice przyjdą z nocnej zmiany wyr... Wypra, pra, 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 pra. Ty, ty, ty. O, jestem. Gdzie Marian? Marian! Marian! Psst. Marian! Marian, chodź tu! Do jasnej! O tak, ciociu, ciociu Plotko, co się tu stało w tym domu? Nie chcę tu już więcej przychodzić. Dziewczyny się wymykają. Co? Ja, my im damy. Pa, ciociu Plotku. Nara. O, przykro mi. No, mieliśmy na dziewczyny nakrzyczeć. <gasps> Tak, racja. Mm. Niech wiedzą, gdzie ich miejsce. Nie może tak być. To jest niemiłe. Ciocia Plotka się skarżyła. Ja zaniosę męą do kibelka. Okej. A ja sobie z nimi poważnie porozmawiam. Pobudka! Aaa! Au! Au! Czemu się wczoraj w nocy wymykałyście? Ale, ale to nieprawda! Właśnie! Ciocia Plota mi wszystko powiedziała. Marsz do kąta! Już! W tej chwili! Już! Jak wy tak możecie? Jeszcze Weronikę nie uspokajać. No, przepraszamy. Słowa nic nie dadzą. Tylko powinnyście przeprosić ciocię Plotkę i Weronikę. Mm, no. Mam dosyć tych nerwów, Marian. No ja też trochę. No. Przykro nam, że tak jest, ale nie może tak być. Zgodzę się z tobą, kochanie. Mhm. No, no przykro mi. Mi też. Wstyd ja. Jeszcze jaki. Mm, no nudno. Koniec odcinka, pa!